Cześć, tu Przemek z DrTusza. Okres wakacyjny rozkręcił się już na dobre. Nie oznacza to jednak, że wszyscy mogą pozwolić sobie na odpoczynek. Dlatego dzisiaj zaprezentuję Wam nasze trzy propozycje urządzeń wielofunkcyjnych, na które powinniście zwrócić uwagę, szukając sprzętu do swojego biura bądź niewielkiej firmy. Zapraszam do oglądania. Dobór odpowiedniego urządzenia jest ważny. Drukujesz dużo papieru w firmie i niekoniecznie zależy Ci na wysokiej jakości wydruku, ponieważ drukujesz proste dokumenty tekstowe, to zastanów się nad zwiększeniem budżetu na zakup sprzętu. Ilość wydrukowanych stron na jednym tuszu czy tonerze decyduje o tym, jaki będzie koszt jego eksploatacji. Te tańsze urządzenia z reguły mają mniej opłacalną wydajność. Pierwsze urządzenie, jakie weźmiemy na warsztat w dzisiejszym odcinku, to urządzenie wielofunkcyjne marki Brother, model D C P L dwadzieścia siedem dwanaście D W. To proste w konfiguracji i łatwe w użytkowaniu urządzenie monochromatyczne. Dzięki wbudowanemu interfejsowi sieci przewodowej i bezprzewodowej możliwe jest drukowanie z telefonów komórkowych oraz tabletów. Użytkując to urządzenie, możesz cieszyć się wysoką prędkością druku, w tym wypadku do trzydziestu stron A cztery na minutę. A do tego korzystać z automatycznego podajnika dokumentów na pięćdziesiąt arkuszy, przydatnego przy drukowaniu, skanowaniu i kopiowaniu dokumentów wielostronicowych. Urządzenie Brother D C P L dwadzieścia siedem dwanaście D W posiada szereg funkcji pomagających oszczędzać, między innymi funkcję automatycznego druku dwustronnego, czy też użytkowanie tonerów o zwiększonej wydajności, w tym wypadku do trzech tysięcy stron, które obniżają koszt każdej wydrukowanej strony. Kolejną naszą z propozycji będzie opcja dla tych, którzy potrzebują jednak wydruku dokumentów, faktur i tym podobnych w kolorze. Mowa konkretnie tu o urządzeniu Brother D C P T siedemset dwadzieścia D W. To kolorowe urządzenie wielofunkcyjne A cztery z systemem do samodzielnego napełniania atramentem, czyli tak zwanym systemem C I S. Koszt jego eksploatacji jest znacznie mniejszy, porównując do urządzeń pracujących na klasycznych zbiornikach czy też klasycznych kartridżach. Dzięki automatycznemu podajnikowi dokumentów na dwadzieścia arkuszy z łatwością możemy wykonywać wiele zadań jednocześnie. Z kolejnych zalet w tym urządzeniu to zdecydowanie funkcja automatycznego druku dwustronnego, czy też możliwość druku z urządzeń mobilnych dzięki łączności bezprzewodowej.
Monochromatyczny Xerox Workcentre trzydzieści dwadzieścia pięć to ostatnie z naszych propozycji dzisiejszych urządzeń wielofunkcyjnych do biura bądź małej firmy. Jego kompaktowe rozmiary idealnie odnajdą się na niewielkich przestrzeniach, a dzięki łączności Wi-Fi możemy umieścić je w dowolnym, najwygodniejszym dla siebie miejscu. Drukuje z prędkością dwudziestu jeden stron na minutę, co skraca oczekiwanie na wydruki. W Xeroxie tym zastosowano kasetę wszystko w jednym, gdzie bęben zintegrowany jest z tonerem. Jego wymiana nie sprawia żadnych trudności, a to wszystko zdecydowanie ułatwia nam zarządzanie materiałami eksploatacyjnymi. Wszystkie te urządzenia wymienione w dzisiejszym odcinku, jak i materiały eksploatacyjne do nich, mamy dostępne na naszej stronie internetowej w w w kropka d r tusz kropka p l. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli któreś z urządzeń wymienionych dzisiaj nie spełniło Twoich oczekiwań, napisz do nas za pomocą naszych kanałów na mediach społecznościowych. Pomożemy Ci dobrać urządzenie odpowiednie do Twoich wymagań. Nie zapomnij zostawić subskrypcji, łapki w górę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!